Cześć dziewczyny, witam Was w kolejnym odcinku. Muszę Wam się przyznać, nie wiem czy to widać, że nagrywanie idzie mi już coraz sprawniej. No nie wiem czy lepiej, to musicie ocenić same. Dzisiaj postaram się powiedzieć Wam, jak rozmawiać z córką o dojrzewaniu, żeby to, co się z nią dzieje, nie budziło jej niepokoju, a wizja okresu nie była wizją pełną obaw. Podstawą jest wiedza. To dzięki niej możemy nastawić pozytywnie córkę wobec nadchodzących zmian. No tylko jak to zrobić? Pomyślcie, czy nie jest tak, że kiedy w życiu dziecka pojawia się pierwszy raz jakieś ważne wydarzenie, to może być pierwszy dzień w przedszkolu, pierwszy dzień w szkole, wizyta u dentysty, jakiś wyjątkowo ważny występ albo jeszcze coś innego, to my, mamy, staramy się dziecko na to wydarzenie przygotować. Opowiadamy, czego może się spodziewać, co wydarzy się na pewno, co się może wydarzyć, gdzie to będzie, kiedy się zacznie, kiedy skończy, gdzie my wtedy będziemy. No i dokładnie tak samo powinno być z przygotowaniem córki do okresu dojrzewania i pierwszej miesiączki. Kluczem jest uważność. Nasza uwaga, żeby nie przegapić momentu, kiedy warto rozmawiać, ale też otwartość i szczerość relacji. Tak więc, kiedy pojawią się pierwsze oznaki dojrzewania, to mogą być włoski pod pachami, biust, który zaczyna się wyraźniej zarysowywać i jest bardziej widoczny pod obcisłą podkoszulką albo sukienką, wyraźniejszy zapach potu, to znaczy, że hormony zaczęły intensywnie pracować, wasza córka właśnie weszła w okres dojrzewania i w perspektywie kilkunastu miesięcy może pojawić się u niej pierwsza miesiączka. Dla Was znaczy to też, że na pewno pojawią się pytania i wątpliwości, na które najlepiej odpowiedzieć od razu i konkretnie. Dlatego ja przyjęłam podejście, o którym mówiłam na samym początku. I do okresu dojrzewania i pierwszej miesiączki podeszłam jak do przygotowań do pierwszego dnia w szkole. Powiedziałam dokładnie co, jak i kiedy się może wydarzyć, no i co z tym zrobić. Takie podejście powoduje, że kiedy ta wielka chwila w końcu nadejdzie, to wasza córka nie będzie przerażona i przyjmie okres jako coś naturalnego. To może ewentualnie powiedzieć, aha, czyli to już. No dobrze, mamo, a ile to teraz potrwa? No na to pytanie raczej nie będziecie znały odpowiedzi, podobnie jak ja. Ja mojej córce powiedziałam, że na pewno kiedyś się skończy. Ciekawa jestem, jakie wy macie doświadczenie w tym temacie. Ja w następnym odcinku obiecuję Wam instrukcję obsługi pierwszej miesiączki. Wierzcie mi, jest na to sposób. Na dzisiaj to już wszystko, a ja Was bardzo gorąco zapraszam na kolejny odcinek.